Módlmy się wspólnie do Zbawiciela za naszego brata.
Jezu, Ty płakałeś nad śmiercią Łazarza. Pociesz tych, którzy płaczą nad śmiercią Jerzego. Jezu, Ty obiecałeś zbawienie pokutującym. Prowadź naszego brata do nieba.
Wysłuchaj nas, Panie. Prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale Pan cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyj w pokoju. Złożymy ziemskie szczątki naszego brata Jerzego w grobie, proś, ponieważ Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy z umarłych i odnowi nasze śmiertelne ciała na podobieństwo swojego ciała uwielbionego, ufamy, że wskrzesi ciało naszego brata, gdy przyjdzie w chwale.
Zanim odprowadzimy urnę z prochami pana Jerzego na miejsce doczesnego spoczynku, jeszcze poprosimy panią Agnieszkę Holland o kilka słów wspomnień i pożegnania. Pani Agnieszko.
Trudno mi mówić trochę, bo nie bardzo wierzę w jakieś ostateczne zakończenie drogi Jurka po naszym świecie. I tak zastanawiając się nad tym, myślę, że w gruncie rzeczy prawdopodobnie odszedł w takim dobrym momencie, bo myślę, że ta droga będzie coraz trudniejsza, a jednocześnie wyposażył nas, wyposażył nas w wielkie bogactwo.
Pani Agnieszka mówiła o tym imieniu nieśmiertelność dla Jerzego Stuhra. Ksiądz kardynał Grzegorz Ryś też mówił o tym, że każdy chrześcijanin ma imię nieśmiertelność, to artysta jest podwójnie nieśmiertelny, bo na pewno zostanie. Dziękuję Państwu, dziękuję wszystkim za tą obecność, za modlitwę, za tą naszą pamięć o panu Jerzym Stuhrze.
Minęła, już nas nie ma, a ten szum wyżej to wiatr, Ona będzie jeszcze wieczność nad nami, nad wodą, nad ziemią.